Cześć ptaszki! <laughs> Powiem wam, ostatnim razem była taka zima, jak szłam do egzaminu szóstoklasisty, a to było 14 lat temu. <laughs> Aż nie mogę w to uwierzyć, jest tak zimno. No dobra, dzisiaj przychodzę do was w takiej troszeczkę innej scenerii, ja musiałam to wykorzystać, bo w naszej tutaj szerokości geograficznej niestety rzadko kiedy można spotkać się z taką ilością śniegu i to tak długo. Mam dla was prezentację repliki najbardziej chyba znanej w takim światku ASG, najbardziej polecanej i przy tej najbardziej dostępnej finansowo, mianowicie replikę Kałaszka cm028. Wersja kosztuje w granicach 400 zł, a można niejednokrotnie dorwać super, super promki. Natomiast jeżeli chodzi o rzeczy najważniejsze, czyli co jesteśmy w stanie z niej wyciągnąć, no to tak, producent nam tutaj oferuje 370 FPS-ów w stoku, czyli dość porównywalnie z innymi. Natomiast jeżeli chodzi o nasz zasięg skuteczny, generalnie deklarowana jest to w granicach 30 metrów. My to sprawdzaliśmy, zaraz wam też spróbuję to mniej więcej pokazać, jak to wygląda. Tutaj mamy głównie tworzywo ABS oraz są też elementy metalowe. Pięknie jest odwzorowane drewno. Łącznie z tym, że nawet może tutaj będzie widać, przy okazji jakichkolwiek uszkodzeń również wybarwia się tak jak drewno, co jest naprawdę świetne. Waży około 2,3 kg, czyli czuć ją w ręce. Jak się tak trzyma dłuższy czas, no to rzeczywiście jest to odczuwalne. O nie, pobite gary. Dobra, <laughs> była teleportacja w czasie. <laughs> Okazało się, że w tamten nieszczęsny 20-stopniowy mróz zostałam wysłana <laughs> bez baterii. No i generalnie filmik nie dobiegł końca, bo jak wróciłam do domu zmarznięta, to już było super ciemno i stwierdziłam, że nie wiem, gdzie w życiu tego nie zrobię, ale dziś już jest ładnie, dzisiaj mam kałaszka, dzisiaj mam baterię. Jest tu wymieniona, z tego co wiem, tylko i wyłącznie gumka. Zobaczymy, co z tego nam wyniknie.
Przy bezwietrznej pogodzie mamy na spokojnie, bo teraz policzyliśmy, w granicach do 45 metrów na lajcie. I to nie jest tak, że pod koniec lotu już idzie parabolą. Nie, cały czas idzie w linii prostej. Do tego strzały są naprawdę powtarzalne, więc jestem mile zaskoczona. Już zapomniałam, jak to potrafi, ile potrafi to wydusić z siebie. Także żabeczki, tak jak powiedziałam, replika jest wyrąbaną opcją jak na pierwszy zakup. O, słyszycie, jak się obija, masakra. To jest to właśnie. Jak na pierwszy raz za cenę łącznie z gumką hop-up, którą polecam wymienić od razu po zakupie repliki, żeby maksymalnie zwiększyć jej osiągi możliwie jak najniższym kosztem. Macie wyrąbaną replikę za 400 zł. Tak jak powiedziałam, replika nie zawodzi. Jedyne co, oczywiście <laughs> pamiętamy o zabieraniu ze sobą baterii, bo to jest podstawa. Dobra, żegnam się na dzisiaj z wami i widzimy się w następnym odcinku. Weźmiemy sobie chyba pod lupę którąś z naszych pozostałych replik. Może jeszcze pociągniemy temat niskopółkowych, a później rzucimy się na customy i coś z wyższej półki. Jodzio. Do zobaczonka.